Witajcie, kochani wędkarze i pasjonaci ciszy nad wodą. Ja, wasz przyjaciel i ekspert od ryb, jestem dziś z wami, żeby rzucić okiem na to, co przygotował dla nas szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Słuchajcie uważnie, bo ten dzień zapowiada się, no cóż, zimowo i z pewnymi wyzwaniami, ale dla wytrwałych zawsze jest szansa. Już na wstępie powiem wam, że nie będzie to dzień rekordowych brań dla wszystkich, ale z odpowiednią wiedzą i taktyką możemy zaskoczyć ryby i samych siebie. Będzie chłodno, a księżyc w fazie ubywającego garbatego z pewnością wpłynie na aktywność podwodnego świata, ale o tym wszystkim za chwilę. Okoń to król podlodowej taktyki. Przyjaciele, jeśli na jeziorach czy większych zbiornikach macie już solidną pokrywę lodową, to waszym celem numer jeden będzie okoń. W styczniu to on jest prawdziwym królem lodu. Gdzie go szukać? Koncentrujemy się na głębszych spadach, górkach podwodnych, a także na krawędziach trzcinowisk, które schodzą na większą głębię. Okoń w zimie często gromadzi się w takich miejscach, gdzie woda jest nieco cieplejsza i lepiej natleniona, czyli około czterech stopni Celsjusza przy dnie. Na co łowić? Styczeń to czas na małe mormyszki z ochotką lub delikatne błystki podlodowe. Pamiętajcie o bardzo subtelnych ruchach. Ryby są ospałe, nie gonią za przynętą tak jak latem. Czasem drobne drganie wędki to wszystko, co trzeba, by sprowokować drapieżnika. Mała sztuczka. Spróbujcie podbić przynętę tuż nad dnem, a potem powoli ją opuścić, imitując umierającą rybkę. To często działa na ospałe okonie. Płoć to niezawodny towarzysz zimowych wypraw. Płoć to kolejny pewniak na styczniowe łowy, zarówno pod lodem, jak i w niezamarzniętych rzekach. Gdzie szukać? Pod lodem płoć również będzie trzymać się głębszych partii zbiornika, zwłaszcza w okolicach mułku, gdzie znajdzie pokarm. W rzekach szukajcie jej w spokojniejszych zatoczkach, za przeszkodami, gdzie nurt jest łagodniejszy. Tam ryby oszczędzają energię. Na co łowić? Na spławik lub metodę gruntową w rzekach, a pod lodem na mormyszkę. Klasyczna ochotka to zimowy numer jeden, ale nie gardźcie też białymi robakami czy pinkami. Pamiętajcie, by zanęta była bardzo oszczędna i drobna. Zimą ryby jedzą mało. Ciekawostka. Małe ilości kaszy manny z dodatkiem atraktora ochotkowego potrafią zdziałać cuda. Pstrąg – wyzwanie dla rzecznego łowcy. Dla tych, którzy preferują płynące wody, pstrąg potokowy będzie atrakcyjnym celem, zwłaszcza że w niektórych rzekach jego okres ochronny jest już zniesiony. Gdzie szukać? Pstrągi w zimie lubią kryć się w dołkach, za dużymi kamieniami, pod nawisami brzegowymi, czyli wszędzie tam, gdzie prąd wody jest słabszy, a jednocześnie jest dostęp do tlenu i potencjalnego pokarmu. Skupcie się na głębszych zakrętach rzek. Na co łowić? Tutaj sprawdzi się spinning, małe woblery, obrotówki, a nawet streamery prowadzone wolno i blisko dna mogą przynieść efekt. Kolory stonowane, naturalne, bo woda jest czysta i pstrągi są bardzo ostrożne.
Ta analiza warunków, dlaczego tak, a nie inaczej? Przyjaciele, spójrzmy na pogodę na szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Czeka nas dzień z temperaturami od minus dwóch stopni Celsjusza na południu do nawet minus trzynastu stopni Celsjusza na wschodzie i w centrum kraju. Ciśnienie atmosferyczne będzie stabilne i dość wysokie, w okolicach tysiąca szesnastu hektopaskali. Wiatr przeważnie słaby do umiarkowanego, północno-zachodni, co przyniesie nam zimne powietrze. Lokalnie możemy spodziewać się przelotnych opadów śniegu, zwłaszcza na północy i w górach, ale ogólnie zachmurzenie będzie zmienne. Takie warunki, czyli niska temperatura powietrza i wysokie, stabilne ciśnienie, spowalniają metabolizm ryb, czyniąc je mniej aktywnymi. Temperatura wody w większości zbiorników stojących będzie bardzo niska, często oscylująca wokół czterech stopni Celsjusza przy dnie, a wiele jezior pokryje gruba warstwa lodu. W rzekach temperatura wody również będzie niska, ale jej ciągły ruch zapewnia lepsze natlenienie, co sprzyja aktywności ryb w prądzie. A co z księżycem? szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku będziemy mieli fazę księżyca garbatego ubywającego z jasnością osiemdziesięciu ośmiu procent. To zaledwie kilka dni po pełni. Według wielu kalendarzy brań okres tuż po pełni, gdy księżyc zaczyna ubywać, może być dość kapryśny. Niektórzy uważają, że jasne noce po pełni mogą sprawić, że ryby żerują w nocy, będąc mniej aktywne w dzień. Podsumowując, ogólna aktywność ryb w tym dniu będzie raczej spowolniona. Metabolizm ryb, jako zwierząt zmiennocieplnych, znacząco zwalnia w zimnej wodzie. Będą szukały najgłębszych, najcieplejszych partii zbiorników, gdzie zużywają minimum energii. Aktywne okna żerowania będą krótkie, najprawdopodobniej między godziną dziesiątą a czternastą, gdy słońce nawet przez chmury lekko nagrzewa górne warstwy wody. Pamiętajcie również o okresach ochronnych. Szczupak i sandacz mają teraz wolne. Moja ocena kłowa na szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku to sozcione na kłowo kapryśne do słabego. Oznacza to, że ryby będą brały chimerycznie, ale przy odpowiednim przygotowaniu, cierpliwości i znajomości łowiska można liczyć na pojedyncze, ale satysfakcjonujące brania. Spodziewajcie się krótkich okresów wzmożonej aktywności, szczególnie w najcieplejszych porach dnia i w głębszych, dobrze natlenionych miejscach. Na zakończenie. Życzę Wam wszystkim, moi drodzy, ni chlapania, ni brania, tylko solidnych okazów. Pamiętajcie o bezpieczeństwie na lodzie i nad wodą. Dajcie znać w komentarzach, jakie macie plany na ten zimowy dzień. A może ktoś z Was złowił coś ciekawego wczoraj. Podzielcie się swoimi obserwacjami i koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeśli film się podobał, i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych prognoz. Do zobaczenia nad wodą.